Dead Kennedy. Cześć Wam, ja jestem Wąski, witam na Wąskim Kanale. Dead Kennedy, a tak się nazywa ten film, ale nie mylmy go z zespołem punk rockowym Dead Kennedys, który oczywiście Wam polecam jak najbardziej, bo mają świetne teksty o polityce. W każdym razie Kennedy. Chodzi mi o 35. prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale ten odcinek nie będzie biograficznym odcinkiem, ani historycznym, ale przekażę Wam swoją opinię na temat jego śmierci oczywiście, ale także parę takich faktów i ocenę jego administracji. Kennedy wygrał wybory z ramienia Partii Demokratycznej. Partia Demokratyczna w Stanach Zjednoczonych to są liberałowie, to jest ta właśnie centrolewica, to są ci główni przeciwnicy posiadania broni w Stanach Zjednoczonych i Kennedy wygrał te wybory ledwo. Ale równie dobrze możemy powiedzieć, że ledwo wygrał wybory Andrzej Duda, ponieważ to była przewaga dosłownie tylko kilkuprocentowa. Administracja Kennedy'ego jest porównywana do dworu Kamelota. Dwór Kamelota to jest zamek króla Artura, a po raz pierwszy to porównanie rzuciła pierwsza dama, Jackie Kennedy, podczas jednego z wywiadów po jego śmierci. Powiedziała: "Don't let it be forgot that once there was a spot for one brief shining moment that was known as Camelot." Ona miała na myśli to, że Kennedy i jego administracja była jedyna w swoim rodzaju. Że oczywiście będą nowi prezydenci, którzy będą może nawet lepsi od jego administracji, ale nigdy nie będzie takiej samej oryginalnej administracji jak ta jego, jak ten jego słynny Camelot. Teraz tak, czemu Kennedy i jego administracja jest taka oryginalna? Co on zrobił, że Biały Dom był taki nowy i inny? Otóż on odmłodził Biały Dom, ponieważ przejął prezydenturę po Eisenhowerze, który był kompletnie innej generacji, był o wiele starszy od Kennedy'ego, był też doświadczonym wojskowym. Kennedy odmłodził Biały Dom i teraz spójrzmy tylko na spotkanie jego, Kennedy'ego z Nikitą Chruszczowem w Wiedniu. Spójrzcie, że po jednej stronie mamy młodego intelektualistę, młodego prezydenta, też właściwie młodej demokracji Stanów Zjednoczonych, a po drugiej stronie mamy zjedzonego przez partyjne konszachty spadkobiercę Stalina, Nikitę Chruszczowa. Kennedy był politykiem kompletnie innego kalibra, nie tylko na arenie międzynarodowej, ale także u siebie w kraju. Jeden z takich przykładów pokazującym jego zaciąg intelektualny i moralny była organizacja kolacji w Białym Domu ku czci zwycięzców Nagrody Nobla. Kennedy przywitał tych wszystkich zwycięzców słowami: witam was bardzo serdecznie, nigdy w Białym Domu nie gościliśmy tylu intelektualistów naraz. No, może poza tym jednym razem, kiedy właśnie w tej sali, w tym gabinecie wieczorem Thomas Jefferson samotnie jadł kolację.
Ale to, że Kennedy był intelektualistą i przeczytał wiele książek na temat komunizmu, wcale nie znaczyło, że on ten komunizm rozumie. Znowu spójrzmy na Chruszczowa i Kennedy'ego. Zobaczycie na pewno, że Kennedy był z kompletnie innego świata. To, że robił takie świetne przemówienia jak Ich bin ein Berliner, wcale nie znaczyło, że on rozumie ten komunistyczny świat, że potrafi się postawić w miejscu obywatela tego komunistycznego grodu, który tym razem wcale nie był Kamelotem. Dowodem na to, że Kennedy nie za bardzo rozumiał komunizm, było fiasko inwazji w Zatoce Świń na Kubie, która była planowana jeszcze za jego poprzednika Eisenhowera, a po której Fidel Castro podziękował mu, że rewolucja przed inwazją była bardzo słaba, a po inwazji wzmocniła się bardziej niż kiedykolwiek.
I have today signed an executive order providing for the establishment of a Peace Corps on a temporary pilot basis.
No ale takim plusem, że Kennedy jednak próbował zrozumieć komunizm, na pewno będzie Korpus Pokoju. Korpus Pokoju to akcja wolontariuszy, wyszkolonych wolontariuszy w Stanach Zjednoczonych, promujących pokój na świecie, którzy ruszali do krajów postkomunistycznych, posttotalitarnych, na przykład właśnie do Polski w latach 90. W Polsce było ponad 950 wolontariuszy ze Stanów Zjednoczonych, którzy uczyli języka angielskiego, promowali pokój na świecie, wspierali małe gospodarstwa i małe przedsiębiorstwa. No ale jak mówimy o Kennedy, musimy także wspomnieć o jego rodzinie i tak zwanym określeniu klanu Kennedy. Klan Kennedy to było określenie polegające na tym, że mniej więcej każdy członek z rodziny Kennedy miał jakieś konszachty polityczne, konszachty na arenie międzynarodowej. To znaczy na przykład dziadek Kennedy też się bawił w politykę przez pewien moment. Ojciec Kennedy też był ambasadorem na krótką chwilę. No oczywiście John Kennedy był prezydentem, a Robert Kennedy, jego brat, był prokuratorem generalnym Stanów Zjednoczonych, a Ted Kennedy, Eddie Kennedy był jednym z liderów Partii Demokratycznej przez długi, długi okres czasu, jeszcze po śmierci prezydenta. Bracia Kennedy mieli także siostrę, Eunice Kennedy Shriver, która miała córkę Marię Shriver, która była żoną, no właśnie była, ponieważ już nie jest, była żoną Arnolda Schwarzeneggera, gubernatora stanu Kalifornia. To jest ten napakowany aktor, który grał w Terminatorze, a także w innych filmach akcji. Więc teraz zwróćcie uwagę, że ci wszyscy politycy i te wszystkie gwiazdki się znają. To jest bardzo ciekawe, jakie są właśnie konszachty między nimi wszystkimi, że nagle wszystkie bardziej jakoś tam wpływowe osoby się znają. Idąc dalej tropem rodziny i znajomości, mówiąc o prezydencie Stanów Zjednoczonych, nie możemy nie wspomnieć o pierwszej damie. Pierwszą damą i żoną Kennedy'ego była Jackie Kennedy. Jackie Kennedy za młodu poślubiła ambitnego, aspirującego polityka, wtedy senatora, który właśnie został tym prezydentem. I to jest właśnie ciekawe, ponieważ jej siostra na przykład, tu się pojawia wątek polski, poślubiła księcia Radziwiłła. I kiedyś Jackie Kennedy wraz z swoją siostrą, już jako pierwsza dama, przyleciały z wizytą do Paryża. To była taka Powiedzmy oficjalna wizyta. No i Jackie Kennedy miała spotkanie z de Gaulle'em w Paryżu. I tak sobie siedzą, no chciała Jackie Kennedy zagaić rozmowę i mówi do de Gaulle'a: panie de Gaulle, moja matka była francuską. Na co de Gaulle na nią spojrzał i powiedział: no niebywałe, moja też. No to jest właśnie taki suchar żenujący żart prowadzącego. No i jak mówimy o pierwszej damie, to powinniśmy także wspomnieć o wszystkich kobietach Kennedy'ego, ponieważ Kennedy był no trochę takim bajerantem, wykorzystywał swój intelekt, wykorzystywał to, że był cholernie przystojny jak na tamte lata, wykorzystywał swój urok osobisty i elegancję. Taką główną postacią w życiu Kennedy'ego była Marylin Monroe. Marylin Monroe i Kennedy poznali się podczas jednej z imprez, a zaczęli ze sobą się spotykać. Ewidentnie Kennedy zdradzał swoją żonę już nawet podczas prezydentury. Na przykład Kennedy zdradzał ją w taki sposób, że mówił, że jedzie na spotkania Partii Demokratycznej do samego Los Angeles, gdzie wtedy właśnie aspirująca modelka, piosenkarka i aktorka Marylin Monroe mieszkała oczywiście Hollywood, bo gdzie by indziej. Marylin Monroe chyba się zakochała, ponieważ uznała, że ona naprawdę chciałaby zostać pierwszą damą. No i tutaj przechodzimy do momentu konfrontacji, ponieważ Marylin Monroe pewnego dnia zadzwoniła do Jackie Kennedy, do żony Kennedy'ego i powiedziała: słuchaj, ja chcę być pierwszą damą. A na co Jackie Kennedy też świetnie odpowiedziała. Powiedziała: nie ma żadnego problemu, chcesz, to zostań. Ale rozumiem, że będziesz teraz jeździć po całym świecie, latać po całym świecie i reprezentować naród. Czy sobie w ogóle zdajesz sprawę z tego, jaki to jest obowiązek? Chodzić na te wszystkie bankiety, na te bale? Dziewczyno, będziesz tym żygała, ale jak chcesz, nie ma żadnego problemu. Reprezentuj naród, ja się wycofam. Marylin Monroe opadła szczęka, to była ostatnia ich jakby konfrontacja, pierwsza i jedyna. Ale ostatnim takim spotkaniem Marylin Monroe z Kennedym były jego urodziny w Nowym Jorku, w Madison Square Garden. I wtedy właśnie Marylin Monroe zaśpiewała słynną piosenkę Happy Birthday, Mr. President.
Happy birthday, Mr. President.
Potem jeszcze przez chwilę spotykała się z Robertem, Bobbym Kennedym, ale to było na tyle, jeżeli chodzi o jej kontakty z pierwszą rodziną. Potem w 1962 roku popełniła samobójstwo. Przynajmniej tak się uważa. Oficjalnie. Od śmierci Kennedy'ego minęło już ponad 50 lat. 22 listopada mamy rocznicę, a na 50. rocznicę gazeta Atlantic zrobiła sondaż, według którego ponad 61% Amerykanów wierzy w spisek lub w konspirację. Według mnie spisek jest czymś takim, że jeżeli ktoś próbował go zabić z premedytacją, to już jest spisek. Więc na pewno mamy tu styczność ze spiskiem lub przynajmniej którąś z teorii spiskowych. A kto mógł chcieć zabić Kennedy'ego? No jak się okazuje, opcji mamy dość sporo, ponieważ Kennedy miał wielu wrogów. Mogli nimi być komuniści, mogła być to mafia, mogli być to bankierzy, mógł to być wywiad jego własnego kraju albo wywiad zagranicznego kraju, jak na przykład Mossad żydowski albo KGB lub inne służby specjalne. No ale wersja oficjalna zabójstwa Kennedy'ego jest taka, że był to Lee Harvey Oswald, który pracował w pojedynkę, ale w związku z tym także powstała teoria spiskowa polegająca na tym, że CIA prowadziło tajny projekt, który się nazywał mkultra. Polegał na tym, że brano wojskowych i właśnie jednym z takich wojskowych był Lee Harvey Oswald i szprycowano go LSD. Jak wiecie, w latach 60. LSD było dość na topie, ponieważ to były czasy hipisów. No i faszerowano wojskowych tak LSD, że robiono im drugą świadomość. Polegało to na tym, że oczyszczano ich mózg i robiono taką czystą kartkę, którą mogliśmy kompletnie zaprojektować, jak jej się to podobało. No i robiono tak, że jakby prawie na pstryknięcie palca zmieniono im świadomość i jakby przestawiał się z jednej na drugą. No i w jednej tej świadomości był jakimś kompletnym ninja, potrafił strzelać, zabijać, był idealnie wyszkolonym wojskowym, a druga świadomość to jest ta świadomość zwykła, czyli pamięć polegająca na tym, że znamy swoich rodziców, swoje tam jakieś dziewczyny, szkołę, takie wszystkie podstawowe rzeczy, jakie w naszej świadomości i w podświadomości są zawarte. Podobno było to tak, ta teoria tak mówi, że Lee Harvey Oswald rzeczywiście był wysłany przez CIA, on Kennedy'ego zabił, a potem przerzucono na jego drugą świadomość, która nie pamiętała tego wydarzenia. Czyli w momencie, w którym Lee Harvey Oswald został złapany, kompletnie nie wiedział, co się dzieje. Kompletnie nie pamiętał tych wydarzeń, nie pamiętał tego szkolenia. No ale to jest tylko teoria spiskowa mkultra, możecie sobie wpisać, możecie poczytać. No dobra, skoro już wiemy, kto mógł chcieć zabić Kennedy'ego, dlaczego ktoś chciał go w ogóle zabić? Głównym takim motywem mógł być Executive Order 11110, czyli rozkaz wykonawczy polegający na tym, że federalne rezerwy, system rezerw monetarny, czyli ta jakby firma, nazwijmy to, która drukowała pieniądze Stanów Zjednoczonych, miała swoje kompetencje przerzucić na Departament Skarbu. Po zabójstwie Kennedy'ego ta ustawa nigdy nie przeszła, no bo właśnie został zabity. A polegało to na tym, że, no cóż, musicie pamiętać, że lata 60. to był jeszcze okres systemu z Bretton Woods. Jak spojrzycie na wykres Bretton Woods, czyli stosunek dolara do złota, on był twardy i ścisły. Jedyne spadki w górę i w dół, to był tylko 1%, więc tak naprawdę był to usztywniony parytet jakby dolara do złota. Taką osobą, która też chciała jakby wyłamać się poza parytet złota, to był Kaddafi. Kaddafi, no trochę to inaczej polegało, po prostu on nie chciał używać petrodolarów, ponieważ mu się to kompletnie nie opłacało. Kaddafi chciał się przerzucić z dolarów na euro w płaceniu za ropę naftową i sprzedawaniu ropy naftowej. No mówi się, że właśnie takim głównym powodem, dlaczego Amerykanie interweniowali w Libii, to nie była ta nośne hasło wolność i demokracja, democracy we deliver, tylko to, że po prostu był inny, był taką czarną owcą wśród białych owiec na arenie międzynarodowej, który przeciwstawił się imperializmowi Stanów Zjednoczonych. No a właśnie, skoro mówimy o tym imperializmie Stanów Zjednoczonych, to właśnie Kennedy był takim przeciwnikiem imperializmu i interwencjonizmu zbyt dużego Stanów Zjednoczonych. Jak zobaczycie, to dopiero za kolejnych prezydentów będzie interwencja w Wietnamie i jakby ta walka z komunistami. No za Kennedy'ego <laughs> kryzys kubański, który no z gracją udało mu się wyjść, ale też ta wspomniana Zatoka Świń, te wszystkie porażki, no Kennedy nie za bardzo jakby wiedział albo nie chciał się walczyć i dbać o swoje interesy. Jeżeli spojrzymy na politykę zagraniczną administracji Kennedy'ego pod lupą teorii stosunków międzynarodowych realistycznej, no to to nie był super prezydent, on nie za bardzo dbał o swoje interesy, on kompletnie inaczej kreował tą politykę, kompletnie inaczej ją widział. Kennedy był także przeciwnikiem posiadania broni atomowej przez Izrael, czemu mógł się narazić Żydom. Jak wiecie, teraz Iran podpisał ze Stanami Zjednoczonymi pakt o tym, że oni nie będą posiadać swojej broni, że swój arsenał ograniczą do jakiegoś tam totalnego minimum. No teraz spójrzcie, że Izrael ma swój arsenał atomowy, a nie ma go Iran. Ale także poza Izraelem taki arsenał mają Indie czy Pakistan. Tutaj na pewno też Kennedy się naraził takimi poglądami. Kennedy był także tym prezydentem, który po raz pierwszy zaprosił do swojego gabinetu działaczy praw obywatelskich dla Afroamerykanów, dla czarnych. Kennedy zaprosił m.in. właśnie doktora Kinga. To był ten prezydent, który po raz pierwszy powiedział, że czarni to też są Amerykanie. Nie wiem, czy tutaj jakoś się mógł komuś narazić, ale możliwe, że to też był powód nienawiści pewnych kręgów wobec niego. No kolejną taką teorią to jest oczywiście klątwa Kennedy, bo tutaj Marilyn Monroe popełniła samobójstwo, John Kennedy został zamordowany, Robert Kennedy został zabity. Co jest najciekawsze, Robert Kennedy, czyli brat Kennedy'ego, umarł dopiero kilka lat po Kennedym i to było chyba w dniu, w którym dostał nominację Partii Demokratycznej na prezydenta, czyli jakby już był właściwie tylko jeden krok od bycia prezydentem.
No to jest ciekawe, że akurat w tym momencie, no i to jest ciekawe, że właśnie Kennedy. Jeszcze wrócimy do Johna Kennedy'ego. Tutaj też się pojawia polski wątek, ponieważ powstała taka książka PRL w Dallas, mówiąca o tym, że podczas przesłuchiwań w sprawie Lee Harvey Oswalda także był tam jeden Polak, który bardzo przekręcał i manipulował zeznaniami, więc tutaj też jest ten wątek PRL w Dallas. No i właśnie jest ta klątwa Kennedy. No ja bym tutaj nie wierzył w te klątwy, ale jest to też jakaś teoria. Według mnie takim najmocniejszym argumentem, najbardziej logicznym jest trochę ta zmiana postrzegania Kennedy'ego na etapie jakby jego prezydentury. Kennedy, <laughs> jakby można powiedzieć, zerwał się ze smyczy trochę. Wydaje mi się, że w momencie, w którym on został prezydentem, zaczął dowiadywać się pewnych tajnych rzeczy. No nie wiem, jak ja bym został prezydentem Stanów Zjednoczonych, to pierwsze, co bym zrobił, to bym po prostu dzidę dał do archiwum, zamknął się tam na tydzień i zaczął przeglądać papiery. O UFO, o Roswell, o Wietnamie, o World Trade Center, o wszystkich tych właśnie akcjach tajnych, które wykonywał rząd amerykański. Według mnie Kennedy po prostu dowiedział się zbyt wiele i zbyt wiele chyba chciał powiedzieć. On zrobił takie słynne wystąpienie mówiące o tym, że jest przeciwnikiem, aby w państwie demokratycznym jak Stany Zjednoczone były jakiekolwiek secret societies. Według mnie gość, który no, chciał o wiele więcej powiedzieć, został po prostu uciszony. Ja mam taką teorię, że gdyby każdy z nas miał taką nieograniczoną wiedzę i przejrzał na oczy, to prawdopodobnie zareagowalibyśmy jak Kennedy, czyli chcielibyśmy się tą wiedzą podzielić. I teraz spójrzcie tak, podczas rewolucji bolszewickiej palono książki. No, czemu palono książki? No bo chciano właśnie tą wiedzę zatrzeć. Pamiętajcie, że prawnicy caratu byli jednymi z najlepszych prawników na świecie wówczas. Nawet do dzisiaj jest coś takiego jak klauzula Martensa. Martens to był prawnik carski. Jeżeli wiedza jest tłumiona i ludzie są ogłupiani, to są spokojni, a jeżeli Kennedy miał taką wiedzę, chciał powiedzieć zbyt wiele, no i się prawdopodobnie doigrał. Mam nadzieję, że tak nie będzie ze mną, ani z nikim z was. No cóż, pamiętajcie, nie ma nic złego w niewiedzy, ale jest dużo złego w tym, że tej wiedzy posiąść nie chcemy, a to się nazywa ignorancja. Brak wiedzy nie jest niczym złym, ale ignorancja myślę, że tak. No to tak, John Kennedy. Czy on jest po prostu ładną buźką, czy jest tym mężem stanu? Według mnie w ogóle cały ten klan Kennedy to są celebryci. To są celebryci na miarę swoich czasów jak najbardziej, ale wydaje mi się, że nawet ponadczasowi. A z drugiej strony w sumie uważam, że jednak trochę się nie dopasowali do lat 60. Oczywiście świetny intelektualista Kennedy, ale czy był dobrym prezydentem? To jest do waszej opinii. W Polsce była nawet krótka żałoba po jego śmierci. Był tą ładną buźką, to mu trzeba przyznać, ale czy był mężem stanu?
To zostawiam do dyskusji. Napiszcie, co o tym myślicie, co o nim myślicie. Podzielam jednak poglądy Václava Havla, który spytany o swojego poprzednika z lat 30., o ocenę jego polityki, odpowiedział, że prezydent prezydentowi nierówny. I tak jak powiedziała Jackie Kennedy, administracja administracji nierówna, a Camelot na pewno tą administracją była oryginalną. To zostawiam wam do dyskusji w komentarzach. Ja jestem Wąski, Wąski Kanał. Wpadajcie na Facebooka, na fanpage, subskrybujcie Wąski Kanał, wpadajcie na Snapchat, Instagram. Tam są zdjęcia z nowych i kolejnych produkcji. A już teraz szykuję dla was nowe i kolejne filmy. Subskrybujcie raz jeszcze. Ja jestem Wąski, Wąski Kanał.